Rekonstrukcja rządu nie dotknęła pani Barbary Nowackiej, więc destrukcja polskiego szkolnictwa dalej trwa w najlepsze. Nie wystarczył okrojony system nauczania, nie wystarczyło wyrzucić z naszej pięknej historii bohaterów narodowych, wartościowych historycznych informacji. To teraz pani Barbara Nowacka stwierdziła, że nasze dzieci mają za ciężko. No i w klasach od 4 do 6 nie będzie obowiązkowych lektur. No bo po co? Niech sobie lepiej Netflixa pooglądają. Po co czytać? Po co uświadamiać? Po co rozbudzać wyobraźnię? Za przeproszeniem, to mają być głąby, które później wychowają swoje głąby, a efektem będzie naród bez tożsamości. Drodzy rodzice, to, co wyczynia pani Barbara Nowacka, to jest umysłowe morderstwo na naszych dzieciach. My jeszcze jakąś wiedzę posiadamy. Coś tam w główkach zostało po podstawówce, po szkołach średnich. Nasze dzieci nie będą miały tego luksusu. Będą czystą matrycą, w której można nadrukować, co się chce. Nie możemy na to pozwolić. Nie możemy być obojętni, bo tą obojętnością przyczyniamy się jedynie do destrukcji umysłowej naszych dzieci.